Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli podobają wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, by być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mój kanał. Loki jest jedną z najpotężniejszych i najbardziej wszechstronnych postaci w uniwersum Marvela. Od zawsze dysponował on magią, potrafił manipulować otoczeniem i innymi istotami, jak i wyróżniał się umiejętnościami walki wręcz za pomocą swojego berła czy też wytrzymałością. Po finale drugiego sezonu serialu Loki zaliczył on jednak niesamowity progres, stał się on bowiem jedną z najważniejszych istot w całym multiversum, władcą czasu, od którego zależało istnienie poszczególnych uniwersów. Zasiadł on bowiem na tronie czasu i trzyma w ryzach włókna alternatywnych rzeczywistości, które przybrały formę mitycznego drzewa Yggdrasil. Przejął on rolę tego, który trwa jako nadzorca czasu i będzie musiał spędzić tam wieczność, trzymając w ryzach za pomocą swojej magii wszystkie poszczególne linie czasu. Stał się legendarnym twórcą opowieści, od którego woli zależy istnienie poszczególnych alternatywnych rzeczywistości. Gdyby tylko chciał, mógłby zniszczyć świat Ziemi sześćset szesnaście, czy też Ziemię sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, wymazując tym całą historię przedstawioną w filmowym uniwersum Marvela. Jego nowe moce pozwalają mu resetować linie czasowe lub ich fragmenty, zmieniając całkowicie bieg poszczególnych historii. Zanim jednak posiadł tą moc, Loki w pełni opanował kontrolę nad podróżowaniem w czasie, co pozwoliło mu odpowiednio przygotować się do objęcia roli władcy czasu. Przeprowadza on bowiem tysiące prób powstrzymania destrukcji urządzenia zbudowanego przez tego, który trwa, i okiełznania linii czasowych. Stał się nawet ekspertem z fizyki i wiedzy o czasie, stojąc ponad Kangiem i Uroborosem. Nawiązał również silniejszą więź z Sylvie, jego żeńskim wariantem, która jest także potężną czarodziejką. I to właśnie w duecie udało im się powstrzymać poprzedniego nadzorcę linii czasowych. Udało mu się dodatkowo opanować pełen potencjał lodowego olbrzyma, co pozwalało mu zwiększać siłę, wytrzymałość i odporność na zimno. W przeciągu historii zawartej w dwóch sezonach Lokiego rozwinął się bardziej niż przez tysiące lat życia w Asgardzie. Zmianie uległ również jego charakter, zrozumiał bowiem, że świat nie kręci się wokół niego i przestał być samolubnym bogiem psot. Zaczął się dodatkowo troszczyć o swoich przyjaciół i postronne istoty, co pozwoliło mu podjąć decyzję o poświęceniu i wzięciu na siebie brzemienia związanego z pilnowaniem linii czasowych. Nie może on na ten moment wstać i opuścić swojego tronu, gdyż groziłoby to ponownym zniszczeniem rzeczywistości, czego Loki starał się uniknąć za wszelką cenę. Być może w przyszłości opanuje on jeszcze lepiej umiejętności manipulacji czasem, bądź też zdobędzie odpowiednie narzędzia, które pozwolą mu kontrolować linie uniwersów i swobodnie się po nich poruszać. Jednak już na ten moment jest niesamowicie potężny, jedynie istoty pokroju Living Tribunala i Eternity są odporne na jego działania, ponieważ są ponadczasowymi bytami. Tylko od niego zależy istnienie istot pokroju Thanosa, Ultrona czy też Gora Zabójcy Bogów i gdyby odczuł taką potrzebę, mógłby wymazać ich z poszczególnych rzeczywistości. Jestem jednak pewny, że tego nie zrobi, gdyż są to nic nieznaczące w tej chwili dla niego istoty i widząc przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, jest świadomy z ich małego wpływu na ogólne bezpieczeństwo włókien czasu, a co za tym idzie całego multiversum. Podsumowując, Loki z potężnego wyrachowanego złoczyńcy stał się jednym z najpotężniejszych bogów multiversum Marvela. Jego największą siłą oprócz mocy manipulacji czasem, którą posiadł, jest jego nieprzewidywalny i bardzo rozbudowany charakter i osobowość, która nieustannie się rozwija i udoskonala.
Tworząc tym bohatera, który dzięki swojej nieugiętej woli potrafi dokonać rzeczy niemożliwych. W mojej ocenie jest najciekawszym bohaterem Marvela i szczerze kibicuję mu, aby stał się jeszcze potężniejszy i wykasował M C U, restartując całkowicie bieg linii czasowej tego pogrążonego w chaosie wszechświata. Jeśli podoba Ci się ten materiał, napisz w komentarzu inicjały dowolnego bohatera lub złoczyńcy, o którym chciałbyś posłuchać w kolejnych filmach. Ja tymczasem uciekam pomanipulować trochę czasem, ponieważ jestem już spóźniony do pracy. Trzymaj się, cześć!